EdenGreen Spa and Sport Club prezentuje
Spa, spa, spa. Spacer po formę.
Sport, zdrowie, uroda, relaks.
Spa, spa, spa. Spacer po formę.
EdenGreen Spa and Sport Club.
Jedno miejsce, wiele możliwości.
Strefa Sportu. Siłownia i PowerSlim.
Siłownia jest podzielona na trzy strefy. Pierwsza strefa jest to strefa wolnych ciężarów. Druga strefa jest to strefa z maszynami aerobowa. I ostatnia strefa, która się u nas znajduje, jest to strefa cardio. Siłownia jest bardzo dobrze wyposażona w sprzęt firmy Technogym. Jest to firma przodująca na rynku, jeśli chodzi o sprzęt sportowy. Jest to sprzęt, na którym mogą ćwiczyć jak równo i osoby młodsze, i starsze. Każdy, obojętnie od poziomu zaawansowania, znajdzie tutaj coś dla siebie. Aby przygotować swoje ciało do lata, należy przygotować się do tego treningu stopniowo, ponieważ musimy wziąć kilka aspektów pod uwagę ze względu na to, kiedy ostatnio ćwiczyliśmy, ile mieliśmy przerwy z ruchem. I początkowo musimy ciało pobudzić, wiadomo, i pod kątem wydolnościowym, krążeniowym i wzmacniającym, dlatego żeby ciało było bardziej elastyczne. Jak zarówno trzeba się też rozciągać przed i po. Osoby, które pierwszy raz są na siłowni, zawsze mogą skorzystać z pomocy instruktora, obojętnie na jakim poziomie zaawansowania jest ich trening. Pomożemy w doborze diety, suplementacji i treningu każdej osobie.
PowerSlim najnowocześniejsze urządzenie do spalania zbędnych kalorii oraz wydalania wody z organizmu. Super ćwiczenie, bardzo proste, wbudowane są najprostsze orbitreki i rowerki. Dwa rowerki, dwa orbitreki. Co jest najciekawsze, jest tutaj wbudowana sauna infrared, która powoduje dodatkowe spalanie tkanki tłuszczowej i potliwość. W tym momencie, kiedy ćwiczymy 20 minut, wyobraża nam się, że tak naprawdę jesteśmy już po dwugodzinnym treningu. Czujemy się naprawdę zmęczeni, wypoceni i dopieszczeni przez to urządzenie.
EdenGreen to nowoczesny obiekt będący połączeniem miejskiego spa, a także centrum sportu. EdenGreen to trzy strefy: strefa sportu, strefa zdrowia i urody i strefa relaksu. Stawiamy na wygodę, komfort i intymność naszych gości. Naszym klientom staramy się dać jak najwięcej za jak najmniej.
EdenGreen Spa and Sport Club.
Jedno miejsce, wiele możliwości.
Rydzyna przy trasie numer 5, Poznań-Wrocław.
www.edengreen.pl.